Siemanko, z tej strony Light Shadow i tak, to co widzicie to jest prawda. To nie jest nic nagrane, a poza tym jest tu data, że to jest dzisiaj. Um, I naprawdę, w końcu zaczęły działać Robloxy. Tak. Serwery znowu zaczęły działać. I to już nie jest żaden scam ani clickbait. Czekajcie chwilę. Dobra, już jestem znowu. Um, naprawdę, w końcu zaczęły działać serwery. Ja mam ogólnie Bobux. Jestem bogaty, mam Bobux. I pierwszy, nie, drugi raz sobie coś kupię w tej gierce. Rzeczą, którą kupię, będzie na pewno to. sto procent. Zostanie mi jakieś sto siedemdziesiąt i to sobie zostawiam. Zostawiam sobie resztę chyba. I teraz tak. Gdzie to jest? W ogóle mam tego autoklikera włączonego? Dobra. Już ten autokliker mnie naprawdę nie obchodzi. Ja już naprawdę y, trochę mi tam się zbierało przed przerwą jeszcze. Więc tak, idziemy tutaj. Idziemy tutaj. I tak, dzisiaj właśnie sobie to otworzymy oczywiście. Um, ciekawe, co w ogóle wyleci. I od razu robimy tak. Auto settings, auto delete, basic i rare. Właśnie to... Hmm. Przecież tego nie mam kupionego. To nie może zadziałać. <laughs> Oczywiście, że nie działa. Dobra. I czy tak, czy to, to mi się usunęło? Tak. Usunęło mi się. A nie, nie. Aha, dobra. Muszę to wyłączyć, bo jednak tego nie mam. Um, ja wchodzę sobie tutaj i oczywiście... Mm, mm, ale oczywiście nie na to, tylko na typie na więcej. Nawet nie wiadomo, ile to będzie nam trwać. Więc na tego. Um, już możemy? Dobra. Czy to mi się... Ty, to mi się też samo skipuje, co jest? Więc to jest super. Um, właśnie dzisiaj dlatego będziemy sobie otwierać te jajeczka. Zastanawiam się, czy ja czegoś jeszcze nie powinienem włączyć. Nie, to chyba wszystkie boosty, na jakie mnie stać. I ja będę do was wracał, jak coś mi się trafi, nie? Więc no. O, fajnie, pierwsza legenda wleciała. Oho, druga, nice, fajnie. Jak już wleci w tym odcinku jakiś mityk, a są na to większe szanse niż duże, to będę zadowolony. Nie mówię, że jakoś mega, ale będę zadowolony tutaj, nie? Bo już jednego, jednego mityka mam, więc aż tak mi nie zależy na tym. Dlatego robię dalej cięcie i teraz już nie będę aż tak dużo tego nagrywał. A poza tym nie będzie batów, więc będę mało gemów zużywał. Nice.
W ogóle dziewięć milionów i może uda mi się mojego kupującego przekupić na to, żebym kupił em, to za powiedzmy te dwa Blurred Agony i dziewięć milionów. Zobaczymy, nie wiem. O, nice werewolf. Robię znowu cięcie. Oho. Dobra, w końcu poleciało. Fajnie, fajnie, fajnie. Okej, następny. Okej. Okej, ja idę teraz na obiadek, więc tutaj będzie coś trafiało. Ja idę. Zaraz wracam. Dobra, jestem na chwilę, bo chciałem zobaczyć, co tutaj wleciało ciekawego. Czekaj, co? Przestań działać. Dobra. Chcę zobaczyć, co tutaj wleciało. Żaden mityk. Trochę tych werewolfów i legend. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O, już mamy golden legendę. Super, fajnie. Ja idę, zaraz znowu wracam i zobaczymy, co dropnie. Okej, znowu jestem już. I czy dropnął mityk? Kurde, szkoda. Daj, nie dropnął żaden mityk. Ale dobra, mniejsza z tym. Ile tutaj weszło legend? Ile my już mamy tutaj legend tych? Legendy najlepsze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Okej, kilka ich mamy. Niech to dalej się otwiera, ja idę dalej. Dobra. Jestem znowu i co mi tutaj weszło? Ile, ile tutaj legend weszło? Weszedł chociaż mityk. Kurde, szkoda, że nie wszedł mityk. Fajnie, jak jeszcze wejdzie, ale szczerze wam powiem, ten Game Pass jest mega O P. Który on jest? On jest O P. Bo naprawdę trzynaście minut tylko otwieram. W sumie nawet możecie zobaczyć. Werewolfów trochę jest i ile legend? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście, trzynaście, czternaście. czternaście, czyli jeszcze dwa, dwa, dwie legendy i już mam dwa golden. Fajnie. Fajnie, fajnie. Mm. Oczywiście to nie jest tak, że zaraz już skończymy odcinek, jak skończę otwierać. Po pierwsze, to jeszcze trochę potrwa. Po drugie, jeszcze kilka rzeczy sobie pogadamy, żeby nie było, że odcinek będzie trwał pięć minut, bo pewnie teraz już trwa pięć minut. Żeby właśnie nie było, że on tyle trwa. Teoretycznie chciałem sobie kupić laka, ale nie no. Laka jak na razie chyba nie kupuję, mi się wydaje, co? Nie, raczej nie. Nie wiem, czy sobie czegoś do skina nie kupię, bo patrząc, yy, czekajcie, odejdę na chwilę, żeby to się wyłączyło. Ym, patrząc na exclusive... Halo, nie, już nie chcę, żeby mi się otwierało. Patrząc na exclusive shopa, jedno co mogę ciekawego kupić to teleporter. Nie, te teleporter już nawet nie mogę. Pet storage, a to mi się nie przyda. I w sumie reszty już nic nie mogę kupić, więc no.
Raczej sobie coś do skina kupię. Właśnie sobie możemy tutaj wejść i sklep z awatarami. W ogóle teraz jest nowa y, logika, czy tam nowa, y, nowe jak to się tam otwiera wszystko. Ech, nic na razie mi nie odpisali, szkoda. Ale werewolfów jest tyle, że trochę legend może wbić. Bo tam Rainbow Werewolfy to jest tam jedna legenda, nie? Okej. Okay. Niam, niam, niam. Marcheweczka. Dobra, zobaczmy sobie, co my tu mamy. O, jakiś korupty ten. Ja już mam. Czekajcie, ja muszę to zrobić. Jest gra, którą uwielbiam. Nie ma szans, żebym tego nie wpisał. To wpiszmy na przykład. Nic nie wyszło? Nie gadaj, że nic nie wyszło z tego. Nie, scam. O nie. O. Widzi? Nie no. Scam, czemu tu nic nie ma? Ja chcę mieć coś z Genshina. Naprawdę nic. Hmm. Coś wyszło, jakaś legenda, nie? Hmm. U. Ale sobie coś takiego fajnego kupić. Będzie coś z anime? Z Genshinka? To są serwusy Litera. Okej. Co to jest? W ogóle czegoś takiego przypadkiem Yoshi nie ma? Chyba ma. Ani to ma chyba. Albo nie? Albo to, nie wiem. Nach, nic nie leci. Czy dwie legendy fajnie, żeby były co najmniej. Tutaj widzicie sto siedemdziesiąt um, bobuksów. Bobuks. Ba, weźmy coś po prostu zalecana. O co ludziom chodzi z tym corrupted, kurde? Ja czekaj, co to jest? A to będzie ładnie wyglądać sobie kupię, nie? D P. Why not?
A, to jest po prostu tak włożone, tak? Tak po prostu. Kurde, chcę zobaczyć. Bo tak czy siak bym tego chyba nie kupił. O, nice, w końcu Grim Reaper, nice. Akurat weszłem do gry. Tutaj, dobra. Co my tu jeszcze ciekawego mamy? Traveling Merchant, co? Zobaczę sobie, co on tam sprzeda mi. Może mnie na coś będzie stać, może, może. Bo wiecie, dziewięć milionów to... Kurde, zapomniałem tego odebrać, głupi jestem. To się przyda. E, czekaj, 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 czekaj. Głowa mi odlatuje. E, chwila. dwa biliony, osiemdziesiąt. Dobra, nic tutaj nie kupię. Czekajcie, że tu Rainbow Dominus Alienus kosztuje sto sześćdziesiąt bilionów, czy to... Nie, milionów, proszę bardzo. Ale ty, panie. Halo. Buguje mi się Avatar Shop. Dobra. W ogóle nie wiem, od rana mi się buguje Genshin Impact. Kurde, ale gdyby było coś fajnego z Genshina, ja bym sobie w sumie kupił, nie? Mm, dobra. Teoretycznie miałem wrzucać filmik dzisiaj z Brawlhally czy coś, ale się dowiedziałem, że, że wszedł właśnie... A czemu mi się nie skipuje? Przepraszam bardzo. Halo, działasz czy nie? Coś mi się chyba psuje. Chyba jest autohacz. Co? Jak to mi pokazało? Halo? Mm, policja? Czekajcie chwilę. Wyłączę to. Wyłączę to. Że teraz nie będzie już bugować. Masz. Sobie skipnę, czy będzie działało, czy nie. No kurde, autohacz, nie po to wydałem robuxy. Czekajcie, tepnę się jeszcze raz. Jak something went wrong, ale głupia. Skamerstwo. Czekajcie, jak to sobie teraz wywaliłem basiki, bo one mi się najprawdopodobniej nie przydadzą, to mamy dużo, nie? Jakby z tego robiąc Golden i Rainbow, to może będzie, będzie jeszcze jakaś legenda fajna. Halo, o co chodzi? Nie no, policja.
O nie. O dobra, działa już chyba. Działa? E, Okej, dobra. Nie wnikam. Mm. Idźmy sobie do Bobuxa. Dajcie mi jeszcze jedną legendę. No o co wam chodzi? Czemu mi legendy nie dacie? Skamerzy. Skoro to opening za czterysta milionów, to teoretycznie może dwa mityki wlecą. Mhm. No fajnie, jak jeszcze jeden mityk wleci, nie? Będę zadowolony. Nie, że coś, ale będę zadowolony, by the way. Dobra, ja już, już stop. Teraz mityki. Dobra, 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 no już. Po pierwsze, po co mam te pety? Po drugie, robię stopa i to fuzuję. Okej, już wszystko nie sfuzowałem, tylko zrobiłem golden i rainbow. W sumie zrobiłam um, jednego golden i w sumie nie, tego nigdy nie zrobię golden. Jakby zrobię go za tysiąc lat, bo, bo tak, bo to jest moja pamiątka. Więc no. Ty, kurde, tak, let's go, nice. Nice, let's go. E, przepraszam bardzo. Gdyby teraz wszedł mityk, ja bym wrzasnął. Gdyby teraz tak nagle wszedł mityk, ja bym wrzasnął let's go, nie? Za każdego mityka w dzisiejszym odcinku zaśpiewam. Albo puszczę papieża, albo zaśpiewam papieża. No. Chodźmy dalej tutaj do Avatar Shopa, nie wiem, czemu się tak buguje. Pewnie dlatego, że biliard osób teraz używa. Dobra, dobra. Okej, dobra. Jest git. Hmm. Dobra. Hmm. Nie wiem, o co chodzi ludziom z tym corrupted, ale okej.
Czekaj, co to jest? Okej, nic na razie nie wleciało. Ale na stówę mogę zrobić już yy, następnego golden. No już chyba tak. Czekaj, co to jest w ogóle? Dajcie mi zobaczyć, co to jest. Try on. Co z tym chodzi? Czy... Co? Aha, takie buciki chodzą dookoła mnie. Dobra. Ja na razie robię stopa, jak coś się trafi teraz. A na razie nic, to do was wracam. Ja jestem głupi, sekundę potem się yy, trafiła legenda, więc nie było po co. Ale teraz już stopa zrobię, nie?
Szukasz mebli lub dekoracji do domu? A może potrzebujesz nowej sofy? Wszystko to i jeszcze więcej.
Okej, wleciały trzy legendy, super. Ale czy na pewno? Czekaj, zobaczę. Trzy legendy wleciały. <laughs> Tak, no. Fajnie. To następne golden będą. Dobra, robię znowu cięcie.